18 miesięcy tyle będzie trwała budowa ulicy Stalowej. Dziś łącząca ulicę Pabianicką i ulicę Piłsudskiego droga ma nawierzchnię szutrową i m.in. brak oświetlenia. To ma się zmienić.
To jest duża inwestycja, czyli jest budowa całej kanalizacji deszczowej, teraz jest też tam pewna przebudowa wodociągów, następnie oświetlenie, więc to jest naprawdę taka duża inwestycja, no ale miejmy nadzieję, że zostanie dobrze odebrana przez mieszkańców Stalowej. Oczywiście za wszelkie utrudności przepraszamy w tym okresie remontowym, jednak no, robimy to dla mieszkańców ulicy Stalowej i dla mieszkańców wszystkich Bełchatowa, ponieważ no, wiele osób odwiedza tą ulicę.
Ulica Stalowa nie jest kluczową w Bełchatowie, ale każda nowa droga cieszy mieszkańców, bo poruszanie się po mieście staje się bardziej komfortowe. Władze miasta widzą potrzeby kolejnych inwestycji w infrastrukturę drogową miasta i już planują inwestycje.
Będziemy mieli w okresie wakacyjnym dosyć dużo inwestycji drogowych w Bełchatowie, mianowicie na osiedlu Ludwików, również na osiedlu Blinków, ulica Getla, ale to myślę, że o szczegółach będziemy mówić w okresie, kiedy już te prace ruszą. Jesteśmy w stałym kontakcie z wykonawcą, więc myślę, że w niedalekiej przyszłości naprawdę Bełchatów stanie się jednym wielkim placem budowy.
Prace związane z rozwiązaniami drogowymi to jedno z najbardziej oczekiwanych przez mieszkańców zadań władz miasta. Jak one będą realizowane, czas pokaże. My będziemy o tych inwestycjach informować.